Teraz czas na działanie. Wiesz co, Alwin, gdy przybyłeś do szkoły Wiedźminów, byłeś żółtodziobem, a teraz widzę, że przewyższasz mnie, jesteś lepszy i wiem, że pokonasz Marduka. Nie mogę za wiele dla ciebie zrobić, ale przyjmij mój magiczny miecz, to prawdziwe arcydzieło. Twój miecz. Wielkie dzięki, Ksort, z takim cackiem to Marduk nie ma szans. Dziękuję za wszystko, teraz zniszczę tego demona zła, pomszczę wszystkich niewinnych, którzy zginęli przez niego. O ja, rzeczywiście prawdziwe arcydzieło dla Wiedźmina. A teraz ruszaj już, powodzenia, ja będę tu na ciebie czekał. Dojeb temu skurwysynowi ode mnie. O, wreszcie przybyłeś, Alwin, czekaliśmy na ciebie. Hahaha, co ty sobie myślałeś, że mnie zaskoczysz czy coś? Ja wiem wszystko. Wiem, że to ostatnie chwile twojego życia. Zmierz się z moim arcywojownikiem. Hehehe, wreszcie się spotykamy, a raczej ty spotkałeś swoją śmierć. Uwierz mi, zabiłem miliony głupców takich jak ty, zabijałem również wiedźminów i wcale nie są tacy dobrzy, jak mówią. Zaraz sprawdzę ciebie. Zaraz się przekonasz, jak bardzo się mylisz, i kto tu spotka śmierć.
O, widzę, że udało ci się pokonać mojego krwawego rzeźnika. No cóż, jeśli chcesz coś dobrze zrobić, zrób to sam. Przestań pierdolić i przyznaj, że się boisz, bo nadchodzi twój koniec. Zaraz ci pokażę, jak bardzo ty się będziesz bał, Wiedźminku. No i po jaką cholerę nas tu przeniosłeś? I tak gdzie byś nie był, to i tak cię pokonam, za śmierć wielu ludzi, za śmierć mojego ojca, bydlaku giń. Nie no, teraz to mnie rozbawiłeś, hahaha, ty naprawdę myślisz, że od tak sobie mnie załatwisz? Nie znasz mojej prawdziwej mocy, ale zaraz ją poznasz. Kurwa, gdzie on się podział? Coś mi tu śmierdzi. O ja pierdolę, kurwa mać, jak on to zrobił, nie sądziłem, że jest aż tak potężny. O ja będzie zajebiście ciężko, ale i tak cię zabiję za mojego ojca, chuju pierdolony.
Zimna martwa sala, który to już raz za szybą została matki smutna twarz. Odchodzisz w niepamięć, każdy raz ze strachem. Czy powrócisz jeszcze? Nie odpowie nikt. Bóg wyznaczył ci cierpienie i chirurga nóż. Kilka razy w zapomnienie odchodziłeś już. Bóg wyznaczył ci cierpienie i chirurga nóż. Kilka razy w zapomnienie odchodziłeś już.
W udręce i bólu budzisz się do życia, ciało twe rozrywa wielka chęć do picia. Mimo ran głębokich dziękujesz za cud, w niepamięć ukrywasz, że to wróci znów. Bóg znów, Bóg wyznaczył ci cierpienie i chirurga nóż. Kilka razy w zapomnienie odchodziłeś już. Bóg wyznaczył ci cierpienie i chirurga nóż. Kilka razy w zapomnienie odchodziłeś już. Bóg wyznaczył ci cierpienie i chirurga nóż. Kilka razy w zapomnienie odchodziłeś już. Bóg wyznaczył ci cierpienie i chirurga nóż. Kilka razy w zapomnienie odchodziłeś już.
Kurwa, chyba naprawdę się udało.